Witam w drugiej części. Tam niestety coś tam nacisnęłam, zakończyłam nagrywanie. Z racji tego, że mam przepełnioną pamięć w telefonie, nie chcę tych dwóch części łączyć w jedną, dlatego że ciągle będzie mi pokazywało brak pamięci, póki chyba póki porządnie nie wyczyszczę telefonu. Cały czas po prostu mam cały czas dwa takie filmy, które wymagają jakiejś tam pamięci, żeby się niby przetworzyły. No nie wiem, w każdym razie pewien podcast perfumowy, radio perfumowe, dłuższy odcinek o pewnych nowych zapachach i tak dalej, opowieści, ale też taki filmik chyba makijaż i perfumy dnia, nie wiem, coś takiego chyba nie jest złożone, ale no zobaczymy, co to będzie. Kiedy mi się to uda złożyć, musiałabym chyba podrzucać pewne rzeczy na komputer, a u mnie to jest takie raczej unikanie komputera. No czasami muszę i szkolenia, nie szkolenia, coś już znaczy muszę czasami, ale w większości jestem w stanie jakoś go w miarę unikać. No dobrze, w każdym razie, dlatego że ja po prostu większość rzeczy, które ja po prostu potrzebuję coś zrobić i tak dalej, to jednak staram się i jakoś potrafię gdzieś tam na telefonie, idąc, jadąc i w ogóle załatwić wszystkie sprawy. No dobrze, w każdym razie wracając do tematu, więc tam opowiedziałam o, przypomnę w pierwszym odcinku, przypomnienie kwestii budżetowego, niszowego Mimosa Austral z taką powiedzmy efektem żółtej wiosny. Przypomniałam też kwestię Aleksandry Iris Violet. I od razu jeszcze powiem, wow, przypominająco, tak jeszcze chciałam, tak dopowiadająco, że dla mnie ta owocowość, o której tam wspominałam, to jest taka troszeczkę powiedzmy w owoce jakieś takie powiedzmy jagody, nie jagody. Jagody, nie jagody. Opowiadałam tam też trochę więcej, przypominałam Swedoft i też jeszcze o Experimentus Crucis et Alive d'Orange. Sweden by Swedoft, tak dobrze wymawiam. I tutaj jak wącham korek, a mówię, to jest taki zapach, który dzisiaj na wypadzie Darek miał w życiu globalnym, ja troszeczkę tam na końcu w Szala, tam opowiadałam w filmie, ale też właśnie chyba relacjonowałam, było w shortach właśnie zapachy dnia nasze na wyjeździe. Więc między innymi właśnie ten zapach był tam u mnie, bo Darek miał go globalnie, ja mówię, ja trochę testowo bardziej, przypominam sobie ten zapach. I to jest taki, bym powiedziała, zapach, gdzie jak ja wącham jeszcze z korka, to co chciałam dopowiedzieć, to tam właśnie w tym filmie takim właśnie z terenu o zapachach naszych dnia, wspominałam takim trochę wypiekowości. To jest jeszcze jak wącham korek, to atomizer, to jeszcze coś takiego jakby w stronę maliny, tam chyba nawet jest malina w nutach. Natomiast ani ta malina, ani ta wypiekowość nie powoduje dla mnie skrętu w damską stronę. Dla mnie to jest po prostu fenomenalny unisex, który przepięknie się na przykład na Darku układa. Także ten flakon, tak jak tam wspominałam, raczej poleci do jego części kolekcji, bo po prostu niesamowicie mi się podoba na nim ten zapach. Wręcz magicznie wypada. Natomiast myślę, że czasami też sobie może testowo gdzieś tam go trochę zaaplikuję. Zresztą czasami jest fajnie użyć takiego zapachu typowo, który nie skręca w żadną stronę, właśnie, że użyje kobieta i mężczyzna i sobie właśnie tak można porównywać i taką tworzyć wspólną aurę zapachową gdzieś idąc i tak dalej, gdzieś tam przebywając. W głosowaniu wydaje mi się, że w pewnym momencie wygrywał Caudalie Parfum Divine.
Potem było tak, że chyba jeszcze była ta część głosowania na Instagramie. Wydaje mi się, że nadal wygrywał Caudalie Parfum Divin. Potem nie wiem, co się stało po jakimś dłuższym czasie. Nagle wyszło, że jednak wygrywa Floris, ale tak naprawdę, gdybym nie sprawdziła kolejny raz, to wyszłoby na to, że pamiętałam, że wygrywało Caudalie. Stąd też stwierdziłam, że tam było chyba do wyboru 4 czy 5 zapachów, że oba będą omówione tak skrótowo, oczywiście, bo to jest forma takich krótkich recenzji, czyli wyboru zapachu do krótkiej recenzji, wyboru flakonu do krótkiej recenzji, recenzje krótkie, połączone czasami w formie takich krótkich filmików jednozapachowych, ale właśnie, że zawsze jest to w ramach serii raz, dwa, trzy flakonik, flakoniki, czyli wiemy, że flakonik w filmie się pojawi, jeżeli dla kogoś to jest tak istotna kwestia. O Caudalie wielokrotnie wspominałam. Ostatnio z Agnieszką rozmawiałam, Audarianik, właśnie o tym zapachu, dlatego że rozmawiałyśmy odnośnie kwestii wanilii, odnośnie kwestii lilii i dla mnie ten zapach, zresztą porównują do Lilii Cartier, tej Baiser Voleur EDP. Ja wolę EDT i mam dwa flakony, duże i małe, przypomnę, ale kiedyś EDP miałam. Ostatnio EDP sobie odświeżałam, był na bezsłówce. Natomiast i nie odbieram go już tak słodko-liliowo, tak esencjonalnie jak kiedyś, trochę świeżej, ale jednak nie tak aromatycznie zielono, wiosennie jak Cartier Baiser Voleur Eau de Toilette. Ale jednak właśnie jest ten aspekt tej liliowości właśnie z Cartier, gdzie typowo liliowości nie ma wpisanej w nutach Caudalie, ale to jest dla mnie taka trochę liliowa, trochę pyłkowa, niepyłkowa, trochę jakaś tam powiedzmy cielesna, trochę pudrowa, trochę piżmowa, trochę kosmetyczna, trochę taka pielęgnacyjna wanilia. Lekko zaostrzona różowym pieprzem, troszeczkę tam jest też chyba jakaś nuta drzewna, jest chyba też nuta różana, ale to są już takie niuanse. Dla mnie najbardziej to jest właśnie taka cielesna, miękka wanilia kwiatowa, z taką trochę kosmetycznością, pielęgnacyjnością, pudrowością, piżmowością, cielesnością. I <clears throat> dla mnie coś ma właśnie z tego Cartier, ale ma dla mnie też troszeczkę z Donna Karan Cashmere Mist, Penhaligon's Artemisia. Ciągle się da na A, dlatego się zawsze muszę zastanowić. Amarantine, liście bananowca, Artemisia, którą kiedyś miałam w postaci flakonu. Amarantine unikat nadal troszeczkę mam w flakonie, jeżeli chodzi o unikaty Penhaligon's. I teraz jeszcze od razu bym powiedziała, że jeszcze w takich klimatach dosyć Olibanum Ambrette, których mam flakonik, nawet wiem, gdzie go mam. Oraz dosyć też Punk Motel Coreterno, wbrew nazwie, i też właśnie wiem, gdzie go mam i to są właśnie tego typu klimaty. Nie są jeden do jednego, ale podobieństwo jest duże. To jest w ogóle zapach ten Caudalie chyba gdzieś tak już sprzed 10 lat. I jak dobrze pamiętam, to chyba perfumiarzem tego Caudalie jest Jacques Cavallier, ale Tak mi się wydaje. Floris, brytyjska marka niszowa. Niektóre zapachy można trafić w naprawdę śmiesznych cenach. Night Scented, taka ładna, Jasmine, Jasmine, Jasmine Eau de Toilette. To jest taki zapach, ładny flakonik, prosty flakonik, nawet to mi nie przeszkadza, ładna etykieta z takim ładnym odcieniem pastelowego fioletu i z takim złotem, który nie jest takim mocnym złotem, raczej takim jasnym, pastelowym białym. Bo korek już jest takim bardziej klasycznym, bardziej, no może nie aż takim mocno żółtym złotem, no ale jest. Korek jak korek, ale ten odcień złota w tej etykiecie jest dużo ładniejszy, taki bardziej zgaszony, taki bardziej pastelowy, takie bardziej białe złoto, takie szlachetniejsze. Natomiast, bo ja raczej tych złotych elementów bym unikała w flakonach. Natomiast tutaj, tak jak mówię, w etykiecie jest ładnie, korek jak to korek. No ale na przykład tutaj też są jakieś aspekty, nie wiem, widać czasami jakiejś takiej złotej kolorystyki. I muszę, o Jezu, muszę <laughs> powiedzieć, że no nie zawsze mi to jakoś przeszkadza. Oczywiście są jakieś takie elementy złote, no zawsze, może tak, zauważyłam, że te złote elementy czasami po prostu wyglądają tanio i to nawet czasami w przypadku marek niszowych, no trochę lepiej w przypadku marek niszowych to wypada zwykle, ale nie zawsze, różnie to bywa, różnie. Dobra, żebym tutaj nic nie nawyrabiała. Raczej bym sobie życzyła mniej tych złotych problematyczności, no ale muszę odłożyć gdzieś ten Caudalie. Dobra, odłożyłam. Floris. Jaki to jest jaśmin? Powiem szczerze, to nie jest zapach tylko jaśminowy, stricte jaśminowy, chociaż oczywiście jaśminowość tutaj mocne skrzypce gra. Jest pewien moment w tym zapachu, w ogóle ten początek jest taki ostrzejszy, ten jaśmin jest taki bardziej świeży, bardziej aromatyczny, trochę zielony, są zielone liście. Jest tam też wpisane gorzkie zielone neroli, natomiast ja tam neroli raczej nie dostrzegam, nie wybija się. Bardziej jest takie odświeżenie, orzeźwienie, goryczka, zieleń w ogóle dla tego jaśminu. Później dochodzą w ogóle inne kwiaty, oprócz jaśminu trochę narcyz, trochę takiej kremowości gardenii, troszeczkę tam takiej bardziej cierpkiej róży, więc różne, trochę lilii, jest też tam wpisany chyba irys, ale irysa za bardzo nie podoświadczałam. Idzie tam trochę jakieś tam powiedzmy cieplejsze rzeczy, gdzieś tam trochę w tle, gdzieś tam sobie kołaczy się takie cieplejsze drewno, gdzieś tam trochę też jest jakby kremowość z tej gardenii, ale też jakaś może być kremowość z innych rzeczy, na przykład jest sandałowiec wpisany, więc jakby z niego też może jakaś tam kremowość wynikać. Natomiast bardziej mam wrażenie, że w pewnym momencie bardziej na poziomie kwiatu, czyli gardenii. I co się dzieje? Potem wraca znowu na taką stronę stricte jaśminową, taką dosyć świeżo jaśminową, taką no troszeczkę trudniejszą jaśminową, ale nie jakąś trudną, natomiast jakąś taką świeżo, cierpko-jaśminową. W żadnym momencie nie zahacza o jakąś jaśminowość taką brudną, animalistyczną, indolową. Staje się takim głębokim, silnym, jednocześnie z dużą ilością świeżych aspektów jaśminem. Takim jaśminem, który generalnie mogłabym nosić, a u mnie z jaśminowością średnio, chociaż trochę zapachów z jaśminem mam. <laughs> Nawet mam zapachy z jaśminem w nazwie, bo mam Jasmine Toscana, Jacquard, mam Jasmine Satin czy Satin Rebraci, jeszcze sprzed czasów marki w Polsce oraz właśnie ten jaśmin Florisa i jeszcze mam inny zapach z jaśminem w nazwie, także czasami się zdarzają. Są to w każdym przypadku zupełnie inne ujęcia jaśminu. To też nie jest tak, że jaśmin totalnie odrzucam, natomiast jaśmin jest częstą nutą kwiatową, z którą niekoniecznie mi po drodze. Jakby jak ja widzę jaśmin, to ja widzę jakieś niebezpieczeństwo. Także, a z którego roku jest ten zapach? Nie wiem, szczerze mówiąc. Tak jak mi się kojarzy, to tak gdzieś sprzed kilku lat. Ale ja go też już trochę mam. Natomiast nie jest to na pewno tyle lat, co Caudalie, o których opowiedziałam. Także w tym odcinku chciałam powiedzieć o Caudalie, o Florisie, te zapachy, które wygrały głosowanie. W tamtym odcinku w pierwszej części były 4 zapachy. Tutaj zrobiłam dopowiedzenie odnośnie Aleksandry i Sweetofta, właśnie Floris oraz Caudalie oraz przechodzę jeszcze na kilka innych zapachów.